No dzień dobry widzowie, witam was w kolejnym odcinku z mojego ulubionego trybu i chyba waszego też, patrząc na te ostatnie filmy, na te lajki, na to wszystko, co się dzieje na tym kanale. I w dzisiejszym odcinku przygotujemy się dosyć solidnie na nadchodzącą aktualizację, czyli po prostu zrobimy sobie jeszcze potężniejsze pety i tak dalej. Dlatego na samym starcie oczywiście zostawcie łapę w górę, ze względu na to, że możecie wygrać peta. Właśnie wystarczy, że zostawicie lajka, suba z dzwonem, a w komentarzu możecie napisać chcę peta. I to nie chodzi o takiego peta, wiecie, co sobie go możecie zgasić na przykład na podłodze, tylko takiego zwierzaczka wspaniałego. Na przykład patrzcie, możecie te red pandy po prostu sobie zgarnąć, więc wystarczy like, subik i komentarzyk, widzowie. Tak czy jak dzisiaj sfuzujemy sobie wszystko dosłownie, co mamy, a mamy tego trochę, bo jest 665 petów, które mamy do sfuzowania i po prostu będziemy się świetnie bawić, dlatego widzowie naprawdę będzie się działo oglądać film do końca, bo pewnie będziemy mieli dużo legend, które też będą do rozdania, więc po prostu no oglądajcie film do końca. Jeśli chcesz ze mną grać oraz trafić do mojej listy znajomych, to pojawiła się taka opcja. Jeśli wbijesz na grupę Rury Yoshiego na Robloxie oraz zakupisz jedną z trzech specjalnych koszulek, to nie dość, że trafisz do mojej listy znajomych, dostaniesz zaproszenie na odcinki z widzami, to jeszcze otrzymasz specjalną rangę na moim Discordzie, z którą to będziesz mieć możliwość ze mną gadać. Weź też walnij like oraz suba z dzwoneczkiem, by dostawać powiadomienia o codziennych filmach. I przypominam, że właśnie na grupie Rury Yoshiego również znajdziecie inne fajne rzeczy. Nawet takie za 10 robuxów, dlatego polecam serdecznie. I ja już nie przedłużam, zapraszam do oglądania. Lecimy!
Lecimy dur.
Przypominam również o trzech istotnych rzeczach. Pierwsza istotna rzecz jest taka, że chcę się wbić na ranking, widzowie, więc tak na dobrą sprawę myślę, że powoli będziemy wchodzić do tego top 100, dlatego mega się cieszę, bo no kibicujecie dosyć solidnie w komentarzu. No i przy okazji sprawa numer 2 jest taka, widzowie, no tutaj się w ogóle teleportniemy. Sprawa numer 2 jest taka, że najzwyczajniej w świecie powstała strefa na Discordzie z handlem. No to ja już wam mówiłem o tym, ja wiem, widzowie, no ale bardzo fajnie się rozwija, dużo osób tam handluje, więc zapraszam na Discorda, discord.gg/Yoshi albo link w opisie macie, no i możecie tam handlować, na przykład ze mną też możecie sobie wyhandlować coś. Przy okazji również przypominam o grupie Rury Yoshiego, bo jeśli chcecie dostać dostęp do mojego prywatnego serwera, czyli na przykład tego, na którym się w tym momencie znajduję, no i jak widzicie, nie ma tutaj totalnie ludzi, tylko jestem ja sam, no to właśnie wystarczy, że wbijecie na grupę Rury Yoshiego, kupicie takiego jakiegoś limitowanego tusika, no i dodam was do znajomych i będziecie mogli sobie tutaj wbijać. Dobra, słuchajcie, możemy w takim razie fuzować sobie nasze jednostki. Czekajcie, tutaj mamy upgrades. Czy to jest fuzowanie, czy to było... Nie, to były te normalne. Co ja gadam w ogóle? Jakie ja głupoty gadam dzisiaj? Tutaj chyba mamy fuzowanie. Tak, tutaj mamy fuzowanie, więc wbijamy sobie w takim razie tutaj i najzwyczajniej w świecie zaczynamy naszą wspaniałą przygodę, widzowie, z fuzowaniem, więc let's go. Musimy dzisiaj sobie dosyć potężnie klikać. Z tych tygrysków, z tego co pamiętam, jest dosyć duża szansa w ogóle na to, że uda się nam zgarnąć legendę. No i zobaczmy w ogóle, czy się nam udało chociaż na ten moment coś trafić. Tutaj mamy trzy legendy, więc chyba mieliśmy trzy legendy już w tym momencie.
Przejdźmy sobie tutaj niżej. No nie, po prostu teraz się nie udało, więc słuchajcie, zrobimy po prostu sobie kilka fuse'ów. Zrobimy sobie tych fuse'ów troszeczkę. No i najzwyczajniej w świecie później będziemy sobie to wszystko upgrade'ować, więc będzie potężne rolowanie, będzie o ja nieco za statystyk rolowani. No i powiem wam, że naprawdę szykuję się na coś giga potężnego, bo serio widzowie, jakby ja powiem wam szczerze, że jakby ja tutaj na update chcę się wbić z totalnym rozpierdzielem. Ja chcę, żeby te jednostki były naprawdę potężne. Ja chcę po prostu te nowe rzeczy rozwalać mega szybko, żeby wam mega szybko też progres po prostu pokazywać na tym YouTube, bo jakby to jest ważne, widzowie, to jest ważne, żeby wam robić fajny content, żeby wam, wiecie, pokazywać bardzo fajne rzeczy. Na razie po prostu robimy te zmasowane fuzy, zróbmy sobie tak jeszcze z 5, zobaczymy, czy z tego nam wypadnie legenda. W ogóle w komentarzach mi pisaliście, bardzo dużo komentarzy było, że jest bardzo mała szansa w ogóle na to, że legenda mi się trafi, a mi się tych legend trafiło ostatnio 9, widzowie, więc naprawdę powiem wam szczerze, że chyba mam naprawdę ogromnego farta tutaj. Dobra, zrobimy sobie jeszcze właśnie tak z 3, 4 i zaraz sobie zerkniemy, czy... O! A nie, to dostaliśmy Frankensteina po prostu, czyli achievementik i dostaliśmy pewnie za to kryształki. Kryształków mamy w ogóle 3,5 bańki, więc no mega sporo. Myślę, że na rolę nam starczy i na następną aktualizację również nam starczy, widzowie, więc jakby ja już jestem, powiem wam, ja już jestem przygotowany. Ja po prostu przez noc będę jeszcze nawalał sobie te coiny i tak dalej, żeby od razu, wiecie, z buta wejść na nową mapę, żeby jakieś nowe jajka otworzyć i tak dalej. Zróbmy w ogóle coś takiego, widzowie, że każdy 1000 lajków pod tym filmem to 100 nowych skrzynek, które sobie otworzymy. Każde 1000 lajków, widzowie, pod tym filmem to 100 nowych skrzynek, które sobie otworzymy w następnym odcinku, czyli tych nowych skrzynek, one będą naprawdę gigapotężne. Ale dobra, zerknijmy, czy mamy nową legendę i uwaga, zobaczmy. Co? Nie, dobra, ja już myślałem, że Shiny nam padł. Dwie legendy nowe mamy! Dobra, widzowie, let's go. Teraz to ja już powiem wam, że ja jestem pozytywnie nastawiony na ten update. Dwie nowe legendy. W takim razie powiem wam, że jesteśmy naprawdę na dobrej drodze, bo jakby zanim sfuzujemy sobie to wszystko, widzowie, to naprawdę trochę minie. Jakby pozostałe fuzy to są te gobliny. Gobliny, które są shiny. Mogę wam je rozdać, znaczy nie shiny, tylko... Co ja gadam? Jakie shiny, widzowie? Tęczowe, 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 tęczowe. Ja wam mogę rozdać te wszystkie rainbowy. Przypominam właśnie tylko o lajku, o subie i tyle. I o komentarzyku, to jest bardzo istotne. Ja myślę w ogóle, widzowie, żeby wziąć i robić takie mini akcje. Napiszcie w komentarzu, czy chcielibyście takie mini eventy u mnie na Discordzie, na tej strefie handlu, że na przykład wrzucam informację o jakiejś tam godzinie, przypuśćmy, nie wiem, o 13 wrzucam następnego dnia, na przykład jutro, informację, że mam do oddania pety. I na przykład kto się pierwszy załapie, dostaje na priv link do kanału i do mojej gry i po prostu daję mu jakieś pety, takie wiecie, mocne, typu 500 tysięcy damage'a i tak dalej. Napiszcie, czy chcecie coś takiego. Dobra, let's go dalej. Zróbmy sobie jeszcze tak z, no nie wiem, z 3. I zobaczmy w takim razie, czy więcej nam legend wypadło, bo powiem wam szczerze, że ja naprawdę nastawiam się, żeby kolejną sobie zrobić świecącą legendę, bo to będzie akurat mega mocne. Jakby ja wolę mieć kilka takich, wiecie, mocnych petów, które będę rolował tak perfekcyjnie, niż zasrać jakimś takim, wiecie, takimi Takimi pobocznymi, które tak na dobrą sprawę i tak będę musiał wymienić lada chwila, więc dobra, fuzujemy sobie to, jeszcze ostatni fuse i zerkamy w takim razie, widzowie, czy się udało nam coś zrobić. Więc klik, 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 cyk i uwaga, przekonajmy się w takim razie, czy mamy jakieś nowe legendy. I uwaga, co? Co jest w ogóle? 5 legend już nam... Nie no, widzowie, powiem wam, że ja nie wiem, <laughs> coś się potężnego tutaj dzieje, naprawdę. 5 nowych legend, jakby ja naprawdę z dzisiejszego filmu to ja naprawdę wyjdę na gigantyczny profit, serio, jakby wydaje mi się, że profit może być wszechpotężny. Zróbmy sobie coś takiego, widzowie, że ja pofuzuję sobie teraz taki szybki timelapsik, widzowie, przed wami. Dobra, jesteśmy 16 tych fuzów dalej. Ja wiem, że tutaj mamy red pandy, które możemy użyć inaczej, ale po prostu tą sobie wezmę jedną i żeby było maksymalnie. I zobaczmy w takim razie 17. I przekonajmy się, widzowie, ile mamy legend w tym momencie. Let's go. Co? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 1, 2, 3, 13 legend. 13. 13 nowych legend. W tym momencie... Nie, no to ja mogę full legendy po prostu, po co mi te, ja mogę full legendy robić. W tym momencie powiem wam szczerze, że jest grubo. Jest serio potężnie, widzowie. Nie wiem naprawdę, jak to spożytkuję, nie mam pojęcia, ale teraz idę poczyścić trochę ekwipunek. Zrobię wam red pandy po prostu na giveawaye, trochę ich mam, więc zrobimy sobie ich. A, i zapomniałem w ogóle zrobić sobie jeszcze Samurai Bulle Rainbow, więc widzowie, zróbmy sobie teraz Samurai Bulle Rainbow, czyli po prostu, no w sumie przed legendą zaraz najlepsze jednostki, bo wiecie, są takie mifikalne, mifikale to są, nie pamiętam, widzowie, ale po prostu let's go w takim razie. Robimy sobie tutaj na seteczce, bo jakby nie chcę ryzykować, jakby powiem wam, że to jest zbyt mocny, zbyt mocny zwierzak, żeby jakby ryzykować, więc ja sobie wolę... Prawie legendę ulepszyłem. Ale prawie mi z klikiem zrobiłem to, widzowie. Ale prawie mi z klik wleciał, potężny. Robimy sobie po prostu na stóweczce, bo jakby mi się wydaje, że najlepiej, widzowie, jakby myślę, że zrobić możemy to w sposób taki, że tutaj zrobimy sobie seteczkę, a teraz będziemy mieli 88% szansy. No mam nadzieję, że nam siądzie, bo jakby no liczę, liczę, liczę na to, widzowie. Liczę po prostu na to, że siądzie nam kolejny byczek i uwaga! Jest! Dobra, siadło! W tym momencie możemy tak na dobrą sprawę co wywalić? Możemy wywalić po prostu najsłabsze. Ten ma super teamworka, ten ma super teamworka, ten ma glittering. No cholera, no czemu to takie ma statystyki? Dobra, czekaj, ciebie wywalimy, ciebie wywalimy, cyk, cyk, cyk. A nie, to jeszcze coś muszę wywalić?
Dobra, i ciebie. No i na razie tak to się prezentuje, widzowie. Te jeszcze mamy tutaj do wywalenia mniej więcej. Dobra, teraz na speedzie musimy zrobić po prostu dla was sobie te petki. No bo widzowie, powiem wam szczerze, że jakby zasługujecie. Dużo lajków, dużo subów wpada ostatnio. Mi się wydaje, że jak najbardziej, widzowie, dla was coś takiego jak najbardziej spoko opcja, żeby wam porozdawać, bo mi tego nie trzeba, jakby wiecie, ja dużo gram, ja po prostu spędzam mega dużo czasu, ale wy nie musicie spędzać dużo czasu, wystarczy, że ja po prostu będę spędzał i wam mogę dawać, więc jakby tutaj dla moich subskrybentów wspaniałych zawsze się coś znajdzie, widzowie. Ja wam zawsze od serduszka coś oddam bardzo chętnie, więc dobra, zróbmy tak, a kolejnego zrobimy na 50% szans chyba. Spróbujmy w takim razie, może się uda, może nie, może będzie dodatkowy tutaj dla widzów, 47%. I uwaga, no i wydupiło nam niestety. Teraz nadszedł czas na legendy. Weźmy tego, weźmy tego, weźmy tego, weźmy tego, weźmy tego, bo nam nie trzeba fantasy coiny. Dobra, i mamy na 100%, widzowie, w takim razie let's go. On ma milion, w ogóle czekajcie, ja wam pokażę. On ma, widzowie, uwaga, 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 1 600 000, o kurde, jeszcze więcej niż tamten. No ale ma gównianą statystykę, no to do przerolowania, widzowie, więc tak. Teraz musimy sobie zrobić jakieś, wiecie, takie, kurde, bo to ma tyle, to ma tyle. Chest breakera, dobra, ciebie wywalamy, ciebie wsadzamy na to miejsce. Powiem wam, że to powoli zaczyna naprawdę potężnie wyglądać, widzowie. W sensie serio, to zaczyna wyglądać totalnie groźnie, więc dobrze, w takim razie robimy dalej. Chest breaker 3, niepotrzebny, to może się nam przydać, to może się nam przydać, super, to może się nam przydać. Gifty. To, co możemy wywalić. Kurde, no powiem wam, że niektóre mają naprawdę spoko statystyki, więc no głupio by było mi je wywalać. Ale w sumie możemy je zostawić i zamienić po prostu tutaj z niektórymi, więc teraz na ten moment możemy na przykład sobie je wywalić. No ale dobra, widzowie, słuchajcie, no tak bywa w życiu, że czasem trzeba zrzucić zbędny balast i po prostu przydupić coś mocniejszego, więc na ten moment Super Teamwork Strength, no nie no, na ten moment mi się wydaje, widzowie, że z takim buildem po prostu zostaniemy i musimy teraz sobie porolować coś potężnego. Nie no, ale powiem wam szczerze, że ja już jestem ciekawy, jak w tym momencie skrzynka będzie szybko rozwalana, więc tepnijmy się w takim razie, tepnijmy się, widzowie, zobaczmy, czy bez zrolowanych statystyk jesteśmy w stanie powykręcać tutaj bardzo dobrze tą skrzynkę, bo może jest taka opcja, że wiecie, no, że będzie szybko, a może też nie. I zobaczmy. Ej, jak to schodzi szybko w ogóle! Nie no, to schodzi znacznie szybciej, ale żeby statystyki im jeszcze powykręcać, widzowie. Więc powiem wam tak, na ten moment jest git. Ale nie czuję się jakoś giga przygotowane do tego update'u, więc lecimy do Fantasy Shopu, wbijamy się tutaj na Enchanting Pets. No i powoli trzeba, widzowie, tutaj wiecie, powoli trzeba przydupić. Tutaj tego zostawiamy, te po prostu trzeba, wiecie, trochę poprzekręcać. Zanim to zrolujemy, może trochę minąć, widzowie, szczególnie, że nam daje jakieś coiny jeden. I to nie jest przyjemne, to nie jest, widzowie, przyjemne.
No nie no, jakby gra ewidentnie sobie żarty ze mnie robi jakieś, widzowie, to mi się nie podoba. No nie no, agility, naprawdę. Jakby to jest właśnie mój fart, nie? To jest właśnie mój teamwork, dobra, na razie zostawimy tego teamworka mu, na razie mu zostawimy. Później najwyżej powykręcamy to, później to najwyżej powykręcamy. Chest Breaker 2, no nie no, to wypadł z tym. Wypadł z tym, z tą kubką potężną. Siła 4? No, może zostać na razie. Na razie może zostać, na razie może zostać. Później może powykręcamy coś innego. Uwaga, tutaj mamy Diamonds 5. No nie, słuchajcie, tu mamy Strengtha, kurde, no powiem wam, że diamenty... Nie, diamentów nie potrzebujemy. Diamentów będziemy mieli dużo, a jak trzeba będzie, to dokupimy sobie, widzowie. Agility, no powiem wam, że tutaj gra ewidentnie chce mnie wyśmiać, tak mi się wydaje. Gifts. No nie, no, ja chcę jakąś potężną rzecz. Dobra, widzowie, zróbmy sobie znowu taki szybki timelapsik. Jak coś będzie ciekawego, to od razu się zatrzymamy, widzowie. Obiecuję wam, że od razu będzie zatrzymywane, więc let's go w takim razie. O! Mamy super teamwork, dobra, okej. Możemy rolować w takim razie kolejnego. Ej, to jest spoko, Charm jest zawsze spoko, widzowie, bo tutaj mamy bonus. Fantasy coiny zawsze się przyda 50% więcej. Mi się to podoba, możemy zostawić. Lecimy z kolejnym w takim razie. Teamwork to... No, niech będzie, po prostu przejdźmy do kolejnego. Teamwork znowu. No, w sumie niech będzie, co nie? Tutaj mamy Teamwork i Strengtha, tutaj mamy tego Charma, tutaj mamy Teamworka, tutaj mamy to, tutaj mamy to, tutaj mamy to, tutaj mamy to. Myślę, że mamy całkiem spoko porolowane te jednostki, w sensie myślę, że już nie trzeba akurat tutaj nic zrobić. Myślę również, że nadszedł czas, widzowie, żeby zrobić test szybkości moich jednostek. W sensie naprawdę, wydaje mi się, że możemy teraz odpalić sobie stoperek i zobaczyć, jak szybko rozwalę skrzynki właśnie z tym buildem. W ogóle nawet nie zwróciłem uwagi, ile ja mam tych bawołów w tym momencie. Więc uwaga, widzowie. 3, 2, 1, start. Co? Jak to schodzi w ogóle szybko? O kurde, nie no, powiem wam, widzowie, że chyba rekord będzie. Stop! 8 sekund! No nie no, powiem wam, że jest naprawdę solidnie, widzowie. Dlatego zostawcie oczywiście lajka, suba z dzwonem, pamiętajcie o grupie Rury Yoshiego na Robloxie, o tym, żeby kupować koszulki, na Discorda wbijajcie i tyle. Do zobaczenia po update'cie i codziennie na tym kanale o 13:15 chyba wrzucam filmy, <laughs> nie pamiętam, widzowie, ale to jest piękny widok, naprawdę to jest bardzo piękny widok.